Siemaneczko widzowie!
Siemanko, kolanko.
Dzisiaj gramy sobie w Tower of Hell i po prostu sobie przechodzimy, co nie, Misia?
Tak.
No to zaczynamy.
Została tylko minuta, więc dużo czasu to nie mamy.
Dobra, ale dobra. Ale uda się na przykład dojść nam całkiem wysoko. O nie, już spadłam na dół.
Ja nie spadłam.
Okej, lecimy dalej.
Jeszcze.
Bo ktoś przyspiesza czas.
Ale za to mogę umrzeć. Bo na czarnym są takie las, r, lasery, a to te z laserami nie jest prościutkie, bo jak się ogląda, to ogólnie się wydaje.
No, przy, przez te rasery. Lasery. No o. Ale takie nie jest. Ja jestem...
No takie to to nie jest, ale się wydaje, więc to ogólnie nie jest takie hop siup i wow, wydaje się takie łatwe. To też oglądałam kiedyś i ja myślałam, że ale ona słabo, bo to takie łatwe jest, a ogólnie kiedy próbowałam takie, mi się trafiło i żeby przejść to normalnie, to cały czas przegrywałam, ani razu nie wygrałam, ani nie przeszłam jednego, więc a ona przeszła chociaż dwa, więc
Dobra. Jestem całkiem wysoko.
ja też. Troszeczkę wyżej od ciebie, ale tylko... Nie! Spadłam!
O nie.
A to nic, bo już przyspieszałem czas. To po coś przychodzi w ogóle.
Więc nie wiem. Ja jeszcze przechodzę.
Ra, Rosa tyle sekund chyba nie przeszła.
No. Przeszła.
To... Nie. Nie. Ja teraz właśnie przechodziłam prawie jak Rosa.
Dobra.
Prawie. Wiesz, jak jesteś wysoko lub się wspinasz, to możesz sprawdzić całe obby, jak go przejść.
Ach. Serio? Ej, to może być przydatne.
No, tak teraz, teraz mi się tak, no może być, jak, się, jak ogólnie to wygląda. Jak wygląda te całe obby. Wtedy widzisz. Prawie może, ale czasami się pokazuje całe, czasami połówka.
Nie mogę, no spadam znowu.
Jest, mi się udało!
A mi na tym zielonym padłam.
Mi się na tym zielonym udało i jestem teraz w takim ciemnym.
Dobra, aj!
Ku... Nie no, kurczaczki!
Kurczaczki, lalaczki.
Kurczaczki się za bardzo przypiekły.
Dobra, lecimy, lecimy. A! No serio. Tak mi nie idzie.
Kurczaczki się przypiekły za bardzo.
Teraz nie do, dobrze mi za bardzo idzie. Dobra, lecimy.
O nie, spadłam!
Aj! Skwisiłam.
Też nie zawsze się wygrywa. Czasami macie dzień, że przegrywa się.
No, a ja nie lubię tych dni!
Ja już dużo razy wygrałam, więc nie potrzebuję więcej wygrać. Tam się już czuję.
Ja też sporo.
Fajnie. Ale mam... Ty kiedyś miałaś... Ty, ma... Ty miałaś większy ode mnie level? Teraz ja mam.
Tak, po prostu mniej troszkę zaczęłam grać w Tower of Hell. Bardziej...
Tak, nie zaczęłaś już to grać.
Aaaa! Ja na serio się powoli denerwuję. Co?
Szybko, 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 szybko.
Coś się stało?
O, to było to pilosory, które się ruszało, ale nie w tym samym momencie musiałam przebiec.
O mamo.
A nie mogłam tam stać i czekać. Aż jeden się dobrze ruszy.
Uuu, to ten
Nie, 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 nie.
Spadłaś.
No.
Ajajaj. Mm, ja nie mogę tego przejść za bardzo.
Ja trochę mogę. Trochę mogę. Tego zielonego wciąż nie możesz przejść.
A! No tak, właśnie tam, teraz nie mogę tam doskoczyć.
Ja tam mogę jakoś. Kurczę, nie udało mi się.
Dobra, udało mi się. <gasps> No prawie!
Ej, ja mam, ja mam z naszą fanką taki sam level.
Uuu, ja mam dziewiąty.
Ja mam dziesiąty.
A. Już myślałam.
Ale dlaczego ona jest przede mną?
Czemu?
Bo ma dziesiąty level, ale jej się już kończy bardziej.
A.
Jej się bardziej kończy.
Wszystko o? No ja nie mogę!
Ej, ja chyba wiem, o co chodzi. Ja rozumiem już.
Nie!
Ej, to dokupi czas. To dokupi czas.
Spadłam.
Ej, teraz mam dużo kasy.
To kup czas.
Łasy, kasy.
Kup czas. Kup czas, żebyśmy mieli więcej. Dokup nam czas.
Ja mam mało tych, nie dokupię.
Powiedziałeś, że teraz mam spo- masz sporo. Ej, kto dokupił? Misia! Jednak dokupiłaś.
A co?
Teraz ile masz?
Wrena nie będę. czterysta dziewięćdziesiąt sześć.
No to sporo. Całkiem.
Dla mnie to mało.
Ja mam dziewięćset osiemdziesiąt cztery.
Oj. To nie, prawie nie ma. Ja mam więcej.
Nie, bo ty masz czterysta.
O.
A ja mam dziewięćset.
A. Jak głucha jest. Patrz, ta strona jest zła. Ja spadłam, bo skakałam.
A, upsi.
Przyspieszają czas.
No nie, ale dobra. Będzie przynajmniej nowe obby.
No, a tego się chwilę...
Nie, spadłam.
Fajna ta muzyczka. O nie, tak przyspieszają szybko czas, że nie wiem. Oh my god.
Nie!
O, dobra, jestem.
Patrz, jak... Jesteś na dole? Bo ja tak utknęłam normalnie na tym, że tak, że tak niby stoję i nie mogę się ruszyć.
Nie spadłam, serio. O, no to to było.
Patrz, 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 patrz.
O matko.
Ja teraz się ruszę. S N quanto S N A S N R.
Chodź, pomogę ci. E, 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 e.
Jest! Nie! O, spadłam.
Misia, pomóż mi, utknęłam.
Ciągnę cię.
O, nawet nowe aby się pojawiło.
<laughs> Więc nie było zauważone.
O matko.
Ja to znam.
Ja też. Nie, to jest trudne.
Kurczę, to trzeba... Ja wiem, o co chodzi!
Ja też, trzeba na boki się przechylać.
No ale to jest bardzo trudne.
No bardzo. To nie wiadomo w jakiej chwili.
Ale tego nie, ale tego nie widać. Trzeba mieć chyba zdać kamerkę na, na, na maksymalny widok.
Mi się udało.
Nie mi się udało, tylko spadłam.
Nie, prawie spadłam. No nie. Masakra po prostu.
Ja nie. No ja nie dam rady tego.
No to akurat mi... Z...
Niemożliwe.
To mi zajęło taki trud.
A przecież to się nie da. Tego się nie da.
No da się, tylko tak jakby to jest...
Nie da.
Nie da? Jak mi się udało.
Nie da.
Łopsa, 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 łopsa!
Ale to jest
Dobra, udało mi się.
niemożliwe. Niemożliwe to jest, to jest niemożliwe.
Serio takie dla ciebie jest?
No, no patrz, ja byłam na końcu, a normalnie mnie to jakoś przecięło.
No widziałam cię, no tak z, do, z góry cię widziałam. Ale to serio.
No jak?
A, spadam na sam dół, nie! Dobra, <laughs> ale przynajmniej mam tysiąc dwadzieścia osiem tych.
Nie, czemu mnie to cały czas zabija? Nie rozumiem tego.
No i teraz kupujemy, uwaga, poczekajmy się, poczekajmy się.
Idę, patrz, sobie idę, omijam, a to jakoś...
Teraz dokupiamy prezencik, widzowie. Prezencika mam. Wow, duet jakiś.
A ja bym mogła kupić prezencika, tylko mnie to zakręciło, żebym kupiła czas.
Duet, taki uuu, ładny. No to teraz może będę miała inną koszuleczkę. Turu, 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 turu.
Nie.
O wow, o wow.
A się napisz ja. A się napisz ja.
Patrzcie. E, ja. Ja, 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 to ja, ja, to ja.
Tak.
Ej, patrzcie.
O, fanka jakaś czyjaś. Czyja? Powiedziała, o wow, jestem fanką. Czyją? Wiesz, o co chodzi?
Mm. No bo są jeszcze taka, są jeszcze dwie youtuberki. Nie wiadomo której.
Hmm.
Czyli mam, jesteśmy na serwerze youtuberek. Kumasz? Serwer youtuberek.
Hmm. Serwer youtuberek, nie wiedziałam. To istnieje. No dobrze, widzowie, ale niestety to jest koniec odcineczka. Jeżeli wam się e, tutaj e, w ogóle podobał ten odcinek, to zostawcie łapki w górę. Nie zapomnijcie zostawić subika. A my się z wami serdecznie żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa!